Gdzieś widziałem talerzyki dzisiaj. Będę robił taki wynalazek ogólnie, nie, że gotujemy wodę, wkładamy zawekowane jedzenie. Trochę za dużo tej wody. Się będzie gotować do jutra. Tak, jedzonko tu, tak. I się grzeje. Idę po ten talerzyk, kurwa jest. Tu jest. Dzisiaj bigosik jemy. Nie wiem, czy nie za dużo tej wody mam. Się może kapkę długo gotować. Chlebek do bigosiku. Tyle. Kojeński. Trochę za dużo chyba wody dałem, ale tego typu się robi. Jest to ciepłe? Kurwa, zajebisty bigosik. No i dobra. I próbujemy. Ciepłe, mogło być jeszcze. Ale spoko. No, talerz wrzuciłem do śmietnika, wodę wylałem, maszynkę złożyłem. Kurwa, bez mycia. Jadymy, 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 nie śpimy. Środa, rozpędzeni, najedzeni. Au, dzisiaj było jedzenie z worka znowu. Mielone, ziemniaczek, uuu, dobre, dobre, kurwa, zajebisty to jest pomysł. Siemano, M A N, najlepszo. Dobre, to fajnie, kurwa, i, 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 no po prostu jestem podniecony. Bez mycia, bez niczego. Fu, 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 fu. Jadł.
I wonder who hurt you. I wonder who made you so, so mad. Tell me, where did you learn to be so negative? You're such a drag. What's it feel like never having a real life? I don't know how you deal. I can't imagine your pain. I'm just
Siemano. Siema, fe.
minding my business, but you're so in your feels. There's something wrong with your brain. 'Cause every time you talk, it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you
Że nie tylko drzewiorze oglądają leśną przygodę. Z tyłu też tam naklejone Pogoń Szczecin, leśna przygoda, au. No i pięknie, pięknie. A ja sobie zjem śniadanie mistrzów.
blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk it, I
pięć tysięcy sześćset euro ten Mercedes pierwszy.
wonder who hurt you.
Strusiu jechał. Zaraz może Piotruś pojedzie.
I wonder who made you so, so mad.
Tell me, where did you learn to be so negative? You're such a drag. Once you
Na wylocie zdajemy na suszarę macie.
like never having no real life. I don't know how you deal. I can't imagine your pain. I'm just minding my business, but you're so in your feels. There's something wrong with your brain. 'Cause every time you talk, it sounds like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk, it sounds like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk, it sounds like blah. Your life must be so boring, boring out of your mind. Am I your entertainment? <laughs> I promise I'm not even trying. Green really isn't your color. Please just give it a rest. If last time made you unhappy, wait till you see what happens next. Blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk, it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk, it sound like blah.
Ale dziwna beczka. Choćby przodem do tyłu jechała. Dziwna, dziwna, tu zabudowane takie to, no dobra. Oszczędności pewnie, okrągłowy kształt. Jagodą, co to tam się tak świeci? A to Skanio. Ale on się na chyba zaklinował trochę. O Jezus Maria, stała się awaria. Dzisiaj ruszamy, jest poniedziałek, nie ma płynu spryskiwaczy. Poniedziałek ruszamy z, ze Słońska, gdyż była Skanio była na serwisie. Uleciał mi zawias we budce i kolega mi to ogarnął. Kolega Szymon normalnie zrobił to lepsze niż nowe. Pięknie to chodzi. Jedne, drugie, a tutaj to nie działa, dobra.
Normalnie pięknie. A tam mi to też wyprostował. Fajnie. Fajnie, fajnie. Luźne? Luźne. Jak zawsze. No. Teraz idzie jechać.
Every time you talk, it sound like blah.
Kurwa, ale miał naczepę. Andrzej mówi, że to jest poduszka, ale to nie jest poduszka. Chodź to kijem dotkniemy.
A ja pierdolę tam kurwa jeszcze. Jakiś COVID kurwa.
COVID.
Toczy kurwa.
Sam jesteś jak COVID, kurwa. Co to znaczy? Polizej bezpe... Bezperung coś, kurwa. Bezpieczna strefa policyjna. Ja nie wiem, co to jest. Mm. Sierść.
Tu jakieś kurwa kości.
Kości są? Kurwa.
Kurwa. Tu muszę, nie, tu pies jakiś kurwa.
Boisz się?
Psa wyjebali tu.
Mówisz?
Tu. Kryminal, rękawiczka, kryminal.
Gdzie?
No tu.
Ja. Ej. Kurwa, dochodzenie. Kaj masz kości? A tu są kości. Albo tu jakiś wilk wpierdolił.
Coś tu się działo.
Ja pierdolę. Co tu się dzieje?
Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my working. I can't leave it all the chances, make it certain. Yeah, I had to lose it all to find my purpose. Yeah, but I won't do that Twice it made me nervous. Let's get to working. I'm like, check one, check two, go on, get this business. Want this, want that, gotta be stand.
To jadą, jadą.
Jokes on you, boy, tell me you remember. Mm. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah.
Roboty się chyćcie, kuriła!
Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my reps up. Yeah. In the gym, I gotta get my reps up. Yeah. You know?
Kurwa mać! Ja pierdolę się, kurwa rusza, chuj! Ta nie umie za tobą dwójki wrzucić. Ja pierdolę. Wiezie! Na ua! Będzie kurwa kosił zboże.
Okay, I'm him. Yeah. Ain't nobody help me shooting in the gym. Yeah. It's always been on me, I always gotta build. I let everybody eat before I got my
Kurek na autostradzie się gotuje. Korek ruszył, a to się waży. Dobra. I obejrzyj teraz, tak.
Ooh, keep it real, ooh, yeah. I got my family, ain't no, ain't no plan B.
No i tak to wygląda.
If I don't get it, then we don't eat. I feel the pressure, but I'm not weak.
Wczoraj mekła, dzisiaj mekła, dziennie mekła, ja nie wiem. Niski poziom płynu chłodzącego. Zaś. Jadymy do gumiorzy, bo jest awaria na ciągnącej. Się powietrze spuściło samo, samo się. Także zobaczymy, czy jakaś dziurka, czy co. I ogień. Tutaj to podobno dobre jedzenie jest, nie? W tym barze. Jakby te kanapki. Jo. Lokal zamknięty, czyli jednak yy, nieczynne.
Need. I feel the pressure, but I'm not weak. My demons coming like a stampede, but trust me, man, I got it.
Fuj, ale dobre. Pracy byli ładowani, jeszcze będą. Au. <laughs> Co to się tu wydarzyło? Andrzej, coś zrobił z tą listwą.
Kurwa mać. No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie, nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Chorąży.
Co, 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 co tu się stanęło? Jadymy.
Never out of pocket, we ain't never playing tag. Your daughters are just nodding. Only seeing green, no wonder why I never stop it. And while you turning up, I just go up, I'm like a rocket, yeah. Mm-hmm, mm-hmm. While you turning up, I just go up, I'm like a rocket, yeah.
Nastąpiła wymiana uczepy. I tak. E, od razu żółte pole się pojawiło. Nalała ją sobie AdBlue. Przeładować muszę uczepę. Dlaczego mam inną? Dlaczego ja mam inną uczepę? Kurwa, ta tutaj bez A B S-a, nie? A waga też pewnie nie działa, nie? Nie, no gdzie, jak nie ma A B S-a, to też. No kaj, nie widzi jej. Kurwa, i weź teraz się ładuj, nie? Ja pierdolę. Ale ujnia. No ale zepsułem to mam. Przełamanie było w lesie. Przełamanie było w lasu. Cofałem. I nie wyszło. Dlaczegoż taka sytuacja? Kurwa. A tu już kabelki to... Ale tak to będzie wisieć? Zaraz to coś zrobimy. O!
Nie, no tak fajny miałem dzień i nie chciałem tego psuć.
No dzięki.
<laughs> Proszę.
Nie będę tankował.
Dobry.
Dobry.
Na Orlenie. A ty?
To jedziemy na Orlen.
To jedziemy na Orlena.
Ostry, ognisko.
Kurwa, ale jaki wielki, jak moja ręka, ja pierdolę. Eee, pieniądze? To potem.
Ludzie, jak piwo chcesz, wsadzasz do lodówki?
Jedno mam. A to... To daj jednego.
Pressure make diamonds. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my